I jak tam, misiu? Dostałeś się do kolejnej klasy? Na jak? Oh yeah! Mamusia jest z ciebie taka dumna. Super, synek, super. I z jaką średnią skończyliśmy? 2,5. W podstawówce to całkiem spory wyczyn. A czepiasz się, grunt, że przeszedł, prawda? No prawda, prawda. A kiedy dostanę ten nowy telefon, co obiecaliście na koniec roku? Synuś, umowa była taka, że jak będziesz miał świadectwo z paskiem, to dostaniesz nowy telefon. Masz świadectwo z paskiem? <clears throat> Na dupie chyba. Mateusz! No nie ma pasek. Ale to może w przyszłym roku będziesz miał. Najważniejsze to się nie poddawać. No może w przyszłym roku. To jakie teraz plany na wakacje? Od jutra wakacje, 2 tygodnie u dziadków, bo mi obiecali. Potem mówiliście, że jadę na obóz. No a pod koniec wakacji pewnie posiedzę trochę w domu, ale raczej będę wychodził na całe dnie z kolegami. Czyli chcesz mi powiedzieć, że większość wakacji spędzisz aktywnie, wcale nie siedząc przed komputerem? Tak. Wybornie! To ja lecę spakować się do dziadków. Misia, wyobrażasz to sobie? 2 tygodnie wakacji u dziadków, a potem jeszcze obóz? <laughs> Okazuje się,